Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem PSEMKO, a to jest, tak jak wam to powiedzieć, no a tutaj jak już widzicie, 201 grzybków, czyli pewnie sobie doładowałem, nie, nie doładowałem sobie grzybków, tylko to jest konto mojego widza, który mi oczywiście dał te konto. Bardzo Ci, Peja, za to dziękuję. Pejos 1234, jak to będziesz oglądał, to pozdrawiam Cię i dzięki Ci wielkie za te konto. To teraz porobimy lochy z tego konta. Nie będę nagrywał, tylko będę grał. A jak mi się już znudzi, nie będę grał, już przestanę grać, no to oddam te konto w wasze ręce, zrobię losowanie. Ale na razie gram. Dobra, zbrojownia. Tutaj mamy coś dobrego. Ziomeczki, ziomeczki, nie mamy nic tutaj. Już chyba patrzyłem te mi się wydaje. Dobra, to sobie sprzedamy. Tu mam, to sobie też sprzedamy. I tak, i tak, i tak, i tak. Dobra. Poczta, tu będę coś musiał napisać. Tutaj. I to jest, jakbyście chcieli wiedzieć, to jest na świecie 3, jak już tutaj widać, świat 3. I jakbyście grali na świecie trzecim, to dodajcie do jakiejś gildii. No tutaj widać, że kolega Pejo, nie wiem, w jakiejś gildii był, ale pewnie nie grał i dał mi to. Dobra. Jak widzicie, dalej jestem chory. Na Sylwestra może wyzdrowieję, żeby... No i dobra. Zaatakujemy sobie kogoś tutaj, to może tak. Arena. Lustereczko oczywiście co jest zrobione. Tutaj mamy wkrocz. Pomijamy, wygraliśmy. Wiecie co? W tej tutaj, w tym to bym musiał pozmieniać itemy, bo tu są, jak widać, leciutko. Niektóre są fajne itemy, ale to wytrzymałość. To bym zmienił na siłę, a nie na wytrzymałość. Ile ma gościu? 700 tysięcy wytrzymałości. No dobra, to przejdźmy sobie do lożków. No i tak, tu mam dwa zakończone, o 9, 6 i 3. Tu mam wszystko zrobione. No to atakujemy tego ostatniego, tutaj trzeciego. Bo miał najmniejszy level i z nim wygraliśmy. Dobra, co dostaliśmy? 76. Wszystkie cechy słabsze. Sprzedamy. O, i wszystko władujemy w siłę. Dobra, żeśmy władowali. I dobra, raz zręczność. No i tak, tu czwarty, to tak, tu cofnijmy. Dodajmy czwarty, porównaj. No i tego tutaj środkowego. Tego króliczka Baksa.
On ma zręczność, to nie wiem, czy tak mu damy radę. A jednak my mu dali radę i fajnie. 88. 85 to jest moim zdaniem lepsze. O ile tam było 85, no to o 3 tylko więcej wszystkiego wytrzymałości, szczęścia i siły. Dobra, przejdziemy sobie dalej. Tutaj szósty, siódmy. To jest tylko tak na raz, tylko pokazać wam. I jak macie jakieś konta, w których oglądacie ten odcinek i w ogóle kont nie macie, i macie, ale nie gracie na tych kontach, to dajcie mi te konta, ja zrobię losowanie i ten. I porozdaję tym, którzy chcą. Bo mi właśnie piszą, czy mam jakieś konto na oddanie. 84. 84 to jest... Dobra. Tutaj jeszcze raz można zaatakować. 84. Dobra, nice. Coś ładnie idzie, wszystko prawie jedziemy. 70, on mi dał, jak było konto 70 drugi albo trzeci level chyba. A już jest 75, no ładnie, ładnie. Dobra, przejdziemy sobie dalej do lożków. Tutaj siódmy, ósmy. Kurde, mam nadzieję, że wyzdrowieje, bo masakra. Siódmy, ósmy. To jest ten. Tego trzeba jechać gnojka. Jeszcze raz. O, wszystkie cechy, jak ładnie. Może zakończymy te lożki. To jest gówno, słabsze to jest takie. Peja, pozdrawiam cię, jeśli to oglądasz i dzięki ci ziomuś za te konto. <clears throat> 90, 88, to chyba tą jaszczurę zjedziemy. Pff. Ty, powiem wam, że gościu dobre se konto zrobił. Ja tak samo będę musiał ze wszystko wytrzymałość. Na samym końcu wam pokażę, jak moje się konto rozwinęło. I już wiem, co źle robiłem. Teraz w siłę, jak ja mam 65 level, czy któryś tam, i mam tyle samo siły, co on, ale wytrzymałości mam mniej, a mam 85. No to trzeba wytrzymałość jechać. Non stop trzeba wytrzymałość. Nawet mi pisali w komentarzach, że Semko, jedź wytrzymałość, bo tutaj nie będzie.
Ósmy i czwarty, dobra, porównaj. Aha, to mnie szczurem zjechali. To jest piąty. No to pasowałoby tego ziomka. Proszę, zaliczmy te lochy. Co? Tak niewiele. Tak niewiele było. Wow! Jej! Trzecie lożki zaliczone. Ziomuś, dzięki ci wielkie za te konto. Siła. Siła, siła, siła jest lepsza. Wytrzymałość 3. Tutaj już mu raz zrobiłem. Sobie już. Bo to już jest moje konto. No i tak. Zobaczmy, co tu jeszcze mamy. Tylko nie wiem, czemu kluczyk nie chciał wylecieć. Tu jest czwarty, czyli zielonego T-Rexa i to będziemy kończyli. Ostatni raz. Co? Jaki fuk, dobra, wszystko jedziemy. Albo ziomki, moje drogie, jakbyście chcieli, to mogę z dwóch tych, z dwóch kont nagrywać. Z tego i z tego, z psemka. Jakbyście oczywiście chcieli. Widzicie, 65 i patrzcie się. To ma 2-1, tyle samą siły, ale już wytrzymałości trochę podbiłem. No to tak, lożki, mi się to nie zmieniło, to sobie pozbieram. Aha, to mi się robi i postać. I patrzcie się, wszystko teraz ładuję w wytrzymałość. Mam strasznie małą tą wytrzymałość. I wszystko co jest, to wszystko ładuje w wytrzymałość. No, już mam lepszą wytrzymałość, ale i tak, jak widzicie, tutaj mam 0 grzybków, ponieważ no, karczmę już prawie całą ten, amatorniczość robię to bez Wigilii i to wszystko, to już zrobiłem, wypiłem chyba 10, już 7 chyba kufli, czy gdzieś tam, to wczoraj wypiłem wszystko, 3 paski zrobiłem, masakra ziomy. Tu chyba tak samo będę robił, nie wiem, zobaczę. O, plus 1 mi wpadło, arena jeszcze nie. No i zobaczmy. Może jeszcze mi się uda jakiegoś ziomeczka zjechać.
Ziomy. Uda mi się? Uuu, tu sobie nie damy rady. Dobra, 96. 96, 96. Ziomy. Liczcie na to, że wygram. Jeszcze raz. Ostatni. Dobra, nie ma co. To ma 80 któryś, a mam 76, to... Oj, sorry, i tak jest dobrze. Tutaj jest twierdza mi się, tutaj widzicie, ziomeczki rozwija. Tutaj sobie damy, żeby mi się tu budowało. To w ogóle prawie nie grał, to widać chyba od dawna. No i jeszcze raz, ziomuś, dziękuję ci, Pejo, za te konto. No i ludziska, to by było na tyle. Jeśli chcecie więcej z tego serwera filmików, no to piszcie, dajcie 20 łapek w górę, dobicie. No i jak tam święta wam mijają, coście dostali pod choinkę, piszcie w komentarzach. No to by było na tyle. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!